Witamy Was w niedzielę 7 grudnia, niedziela handlowa. Jedziemy na zakupy. Pa. Zakupy zrobione, kobiety szczęśliwe. Eliza, pokaż. Zajrzymy do środka. Słuchajcie, są mega promocje w Greenpoincie. Z rzeczy poprzeceniane i jeszcze za 3 sztuki więcej, 30% mniej. Więc grzech nie kupić. My zadowolone, będzie się w co ubrać, więc bardzo miło rozpoczynamy okres przedświąteczny. Otrzymałam przesyłkę z firmy Vorwerk. Miałam taki bon, jak kupowałam Thermomix za 200 zł do realizacji i mijało pół roku. Musiałam go zrealizować, bo by przepadł i zamówiłam sobie, zaraz pokażę co. Taką fajną, dopasowaną formę do TM7, do Varomy TM7. Ona służy do robienia na przykład mini serniczków z sosem mango, półkul czekoladowych nadziewanych wiśniami. Ona jest dopasowana idealnie do TM7, nie trzeba jej niczym smarować. Fajnie z tego wychodzą właśnie takie półokrągłe, okrągłe ciasteczka. Wiele jest takich przepisów z wykorzystaniem tego sprzętu. Będę próbowała, to będę nagrywała. A drugą kupiłam formę też dopasowaną do Varomy. Myślę, że babkę czekoladową na parze wykonamy w tej formie.
A przecież my cukru nie jemy.
Od święta jemy. Takie to prezenty sobie zamówiłam na Mikołajki. Pokażemy Wam, co dzisiaj kupiliśmy podczas niedzieli handlowej. Eliza, będę Twoje rzeczy oddawała Tobie, moje mi. To jest Twoje, to jest Twoje, to jest...
Pamiętam, czy jest kogo?
To chyba jest wszystko Twoje.
Mhm.
Chociaż nie wiem, bo mamy równe jedne sweterki.
Nie, to nie.
Na początku pokazujemy równe sweterki. Czy rozmiarów nie pomyliłyśmy?
Nie.
Prawda.
O zdrowie.
Przepraszam. O, takie sweterki. Twarzowe, prawda, Eliza?
No bardzo ładny kolor.
Kolor ładny. Gatunkowo też bardzo fajne. Musimy Wam dodatkowo powiedzieć, że dzisiaj oprócz tego, że na Metce była cena niższa niż ta pierwotna, to jeszcze było 30% taniej. Więc ten sweterek początkowo kosztował 119 zł, na Metce jest 80, no i 30% z 80 to jest 24 zł jeszcze taniej. Bardzo fajny.
Eliza ma teraz bluzeczkę.
Następne.
Taka delikatna, bawełniana, taka bluzeczka, koszula.
Taka lekka. Długie rękawy, ale taka lekka.
Lekka, ciepło w pomieszczeniu, to właśnie na zimę bardzo fajna, żeby się troszeczkę nie przegrzewać. A ja, słuchajcie, drugi sweterek. Bardzo ładny kolor, nie wiem na ile tam widać ten kolor, jest troszeczkę może szaro, ale taka zieleń świąteczna, bym powiedziała, też nie tylko. Sweterek jest rozpinany, więc można wykorzystać, jako narzucić na coś, jako taka narzutka z krótkim rękawkiem. Też bardzo fajny gatunek. No, podobał mi się. I do tego od razu pokażę. Kupiłam spodnie w kratę.
Spodnie.
Idealnie pasują do tego sweterka. Zobaczcie, jaki fajny zestaw, komplet. Wszystkie te rzeczy, które pokazujemy, to były 30% taniej od ceny na metce.
Na metce.
Eliza pokaże swoją teraz bluzeczkę.
Ja mam taką koszulkę polo. Bardzo ładny kolor.
Tak, taka koszulka polo.
Niebieska. I taki ozdobny kołnierzyk.
Jaka kołnierzyk? Jaka cena po przecenie oczywiście.
Cena po przecenie 60 zł.
I 30% mniej, czyli 18 zł taniej.
No.
Bardzo ładna, też z krótkim rękawkiem.
Bardzo ładnie. I ostatnie. Granatowe spodnie. Z gumką z tyłu.
I też jaka cena podaj? No, 70 zł po przecenie i 30% mniej.
69,99.
Za darmo?
Tak jak za darmo.
Prawie.
A ja kupiłam sobie jeszcze taką sukienkę, może na wieszaku, czy tam w ogóle tak może nie wygląda atrakcyjnie, ale przymierzałam i Eliza tu potwierdziła, że naprawdę bardzo ładnie w niej wyglądam. Też cena, słuchajcie, po przecenie 80 zł. Początkowo 160 zł, teraz 80 zł i jeszcze 30% taniej. Taką ładną ma tutaj obramówkę, spójrzcie, taką czarną wokół szyi, cała jest na guziczkach do pasa. Bardzo ładna, w takiej panterce jeszcze niczego nie miałam. Myślę, że będzie też fajnie się nosiła, bo gatunkowo bardzo dobra i nie jest taka za gruba. Ja nie lubię też grubych rzeczy. Z takich cieńszych sukienek. Rękaw taki do łokcia, jak ubrałam, bardzo fajna. To się okupiłyśmy. Warto korzystać z promocji, bo 30% taniej to nie jest wcale tak mało, a od ceny jeszcze na metce, która już była przeceniona.
Bardzo udane zakupy.
Udane zakupy w niedzielę handlową. Spójrzcie, tu były kartony wyrzucane przez okno od składania mebli. Trochę ich jest, a w czwartek dopiero co wywozili. Teraz trzeba 2 miesiące czekać, aż następny wywóz. Trochę kiepsko z przechowaniem tego, bo jednak, żeby nie zmokły. Ilość niesamowita od składania szaf. I w domu też jeszcze troszeczkę mam kartonów. Muszę je uporządkować.
Drodzy widzowie, <clears throat> jak wiecie, przybyło metrów, jest po czym jeździć, to trzeba zadbać o łożyska. Nie ma lekko. Dziesiątka tutaj pasuje.
Spójrzcie, jaka piękna choinka jest na rynku w Rogowie. Piękna. Wysoka, granatowe kokardy. Na pewno oświetlona będzie też cudowna. I tak jest piękna, bez oświetlenia jeszcze w dzień. Zabieram się za sprzątanie kuchni. Kuchnię sobie podzieliłam na takie sekcje i dzisiaj jeden słupek, jutro skończę całą lewą stronę i następnego dnia całą prawą stronę. W kuchni produktów, towarów co niemiara. Spójrzcie. Zaczynam sprzątanie. Do góry już szafy wypróżnione. Tu już troszeczkę poukładałam.
Kochanie, u ciebie to jak w sklepie.
Troszeczkę już tu poukładałam towarów. No ale jeszcze sporo zostało. To wszystko muszę poobcierać, powycierać i z powrotem zapakować. Mam nadzieję, że się zmieści.
Szuflady wysprzątane. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba, czy coś należy poprawić. Ale myślę, że mucha nie siada. I to jest dopiero jeden słupek, a mam trzy takie słupki po jednej stronie. Tu jeszcze muszę zapełnić do góry rzeczy mniej potrzebne, mniej używane. Mam trzy takie słupki i jeszcze druga strona. Ale praca rozłożona, więc dam radę. Witam Was w piątek 12 grudnia. Ostatni dzień mojego nagrywania przed niedzielną publikacją filmu. Jutro wybieram się na jarmark bożonarodzeniowy w Rogowie. Coś tam pewnie ponagrywam, ale to pokażę Wam w następnym odcinku. Natomiast dzisiaj chciałam Wam pokazać naszą sypialnię, gdzie będziemy
Let me show you the new headboard I got. Isn't it gorgeous?
Dzisiaj spędzimy pierwszą noc w nowej sypialni. Jest już, zobaczcie, łóżko. Łóżko jest bardzo wygodne. Nie mamy jeszcze na suficie lampy, dlatego tu nam przyświeca taka stara lampka nocna. Są zamontowane już gniazdka, włączniki. No, za drzwiami musimy czekać aż do końca stycznia. Są zamówione. Są już zmontowane obydwie szafy. Ta szafa jest moja. Proszę zobaczyć, tu mam miejsce na torebki. Jeszcze jest sporo wolnego miejsca, można torebek dokupić. W wszystkich kolorach nie ma, miejsce jest, więc muszę pomyśleć. W tej szafie są sukienki i tutaj już z miejscem troszeczkę gorzej. Tu mi miejsca brakuje. Ta szafa też już zapełniona. Dokładny przegląd szaf, co gdzie, jak to wygląda, to pokażę w kolejnych odcinkach. Już będzie wszystko uporządkowane. Ta szafa jest Tomka. Tutaj już zawisł telewizor. Jeszcze komody też nie są posprzątane, obmyte, wypełnione. Tak jak widzicie, miska z wodą jeszcze na mnie czeka, jeszcze cały czas coś chodzę, obmywam. To krzesło to nie jest jego tutaj miejsce, więc będzie w innym miejscu. W tym kartonie pod oknami stoi właśnie karton z lampami, z żyrandolami, z kloszami. W poniedziałek będą montowane lampy, także kończymy tydzień w takim stanie, słuchajcie. Myślę, że do świąt wszystko będzie zakończone oprócz drzwi do sypialni. Tak jak wspomniałam, czekamy na nie do końca stycznia. Natomiast mieszkać można, wszystko już jest na swoim miejscu. Także i tak nas to cieszy, że zdążyliśmy na święta. Do zobaczenia za tydzień w niedzielę o godzinie 9. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!